Dobra.
Dobra, zaczęło się, okej. No to lecimy. Pewnego.
Dnia.
3.
Świecy.
O północy.
Rano.
Bo.
Śmierdziało.
Protezami.
Które?
Były w piecu.
Jedno słowo.
No właśnie.
Były.
To były.
No, Crysu, teraz ty.
Paszczy.
<laughs> Jedno słowo.
A.
<laughs>
Wy.
Paszczy.
Dinozaura.
Słowo.
O.
Dużych.
Jajcach.
Chris.
Kapiący.
Jak?
Kapiący.
Spermą.
Kapiącą raczej.
No dobra, kapiący spermą, wiesz, i teraz możesz dawać zdanie. Słowa.
Czekaj, z kapiących.
Kapiący spermą.
Jedli.
Co?
Pili, dobra, niech będzie pili.
No, Crysu.
Tą. <clears throat> Czekaj.
Wy. Aha, dobra.
Tą.
Spermę.
Jedli.
Włosy.
Łonowe.
Kobiety.
O Jezu. No.
O.
Różowych. Debus.
Aha, różowych ogonach.
Ta.
Staruszka.
Jadła.
Spróchniałe.
Naleśniki.
Które.
Były.
Przygotowane.
Na.
Śniadanie. Śniadanie.
Dla
Babci.
Crysu.
Czekaj. Babcia.
Postanowiła.
Zjeść.
Obrane.
Jajka.
Na.
Podwieczorek.
Tyle.
Że.
Nie.
Było.
Zębów.
Ponieważ.
Babcia.
Była.
Co? Co?
<laughs> Była.
Samcem.
Który?
Nie miał. Nie.
Miał.
Zębów.
Oraz.
Sensu.
Życia.
Pedofila.
Ponieważ.
Zatracił.
Ochotę.
Na.
Seks.
Od. Od.
Urodzenia. Czekaj, co? Pod?
Od urody...
Od.
Dobra.
Od urodzenia.
Dobra. Marzył.
Czekajcie. Marzył. Dzisiaj.
Wieczorem.
O.
Czekaj, o plackach.
Czekaj, to kto teraz?
Ty.
Ty.
Aha. O, małych.
Nie, nie, to było o plackach.
Aha, klasa. Z.
Dżemorrą.
Więc.
Postanowił.
Jebnąć.
O.
12.
Połówkę.
Pasztecika.
Nie taką połówkę miałem na myśli, dobra.
Wegetariańską. Wegetariański? Nie. Jak to się odmienia?
Jak połówkę pasztecika wegetariańskiego.
Aha, no tak.
Dla.
Pedobira.
Ale.
Pomyślał.
Że.
Nie.
Powtórzcie jeszcze raz.
Pomyślał, że nie.
Może. Dobra, dzięki.
Powiedziałeś może.
Może. Który pomyślał, że nie może.
Może.
Czy tam, że może.
Nie może. Zjeść.
Tablicę.
<laughs>
Tabletu.
Czy ja?
No, ty.
A tabletu? Czy to tablet?
Tablet? Nie wiem, co to tablet.
Zapomniałem.
Taka tablica interaktywna.
Aha. A.
B.
C.
D.
No, debus.
Miałeś C?
No. No. Dalej.
No, Crysu.
Deb.
Ja powiedziałem celowali.
No.
Aha, a nie słychać było.
Ja nie słyszałem.
Ja też.
Aha.
Wy.
Babcie!
Ona.
Miała.
Spierdalać.
<laughs> Do.
Komory.
Gazowej.
Od.
Stalina.
Którą?
Zjedli.
Ej, to miało być sensowne.
Cicho jest.
W ogóle czwarta rano.
Głodni.
Żądzy.
Hitlera.
No.
Stalina.
Głodni żądzy Hitlera, Stalina. Okej. Zmienili.
Prawo.
Czekaj. Prawo. Do.
Platformy.
Ej, ej, ej. Ej, ja tu jestem. Prawo do... Tak? Tak było? Zmienili prawo do...
No.
Pierwszej.
Edycji.
X.
Traktora. Dobra, jeszcze 2 minuty wymyślamy coś i kończymy dalej.
Dobra.
No, debus.
I co było?
X traktora.
X traktora. Czekaj, to. Ciągnęli.
Kombajn.
Za.
Traktorem.
Ale.
Babcia.
Odgryzła.
Sobie.
Chuja. <laughs>
Ale...
Nie miała. Nie. Nie.
Posiadała.
Tego.
Oto. Nie, samo o.
Chuja. No, dobra, dobra, niech będzie oto chuja.
<laughs> Bez sensu.
<laughs> To tam.
To jest od początku bez sensu.
<laughs> No mów ci dalej.
Dobra, koniec.
No nie, jeszcze minuta, debus, teraz ty.
Daniel, nie Daniel teraz. A ty coś mi nie mówiłeś.
No. No tego chuja, czy coś tam było, nie?
No to...
Oto chuja.
Więc, nie, wyruszyli.
Za.
Kombajnem.
Który?
Ciągnął.
Babcie.
Oraz?
Rozrzutnik.
<laughs> Co?
Rozrzutnik.
Gnoju.
A jakie, a co powiedział Cerius? Czekaj.
Crysu, że ciągnęli rozrzutnik gnoju.
Crysu. Od.
Dzisiaj.
Nie.
Jedli.
Nawozu.
Znaleźć. A nie, dobra, z.
Z. Kupy.
Dobra, no i tak zakończymy.
Szczere.
<laughs> Dobra.
Dobra. The end. This is beautiful.
Dobranoc.
Dziękujemy.
Dziękuję, dobranoc.
Koniec pierwszej edycji słówek.
Subskrybujcie.
Nie.
Komentujcie, a thumbs up.
<laughs>
<laughs>